Jeśli chcecie realnie zacząć wygrywać więcej gier w Clash Royale, musicie poznać te triki. Gracze na najwyższych poziomach używają ich w każdym meczu, a większość ludzi nawet nie wie, że istnieją. Przechodzimy od razu do tematu. Przedstawię wam triki, które zmienią sposób gry i przełożą się na więcej wygranych. W dzisiejszym materiale dowiecie się, jak wykorzystywać karty, które mają z pozoru bardzo prostą mechanikę, a w odpowiednich rękach stają się kluczem do zwycięstwa. Trik numer 1. Push Mirroring. Największy błąd graczy to bronienie wszystkiego jedną stroną. Push mirroring polega na tym, że kiedy przeciwnik zaczyna pushować prawą stroną, od razu zaczynacie mini push lewą. Skutek? On nie może pójść all in, więc jego push jest słabszy, a wy bronicie taniej i macie gotowy counter push. Trik numer 2. Delayed Spell Bait. Kiedy gracie przeciwko deckom typu Bait, nigdy nie rzucajcie wszystkiego w to samo miejsce od razu. Opóźnijcie dodanie karty o pół sekundy. Przeciwnik wyrzuci spell tylko na jedną jednostkę zamiast na cały wasz push. Trik numer 3. Zap Timing. Większość graczy używa zapa, żeby po prostu zadać damage. To błąd. Najlepsze zagrania udają się dzięki zatrzymaniu kolejnego uderzenia przez np. mini pekkę, jak w tym wideo. Takie z pozoru proste, a za to jakie skuteczne. Trik numer 4. Cheap Defense, Heavy Defense. Gracze wygrywają jedną ciekawą strategią. Zawsze zaczynają obronę od najtańszej karty. Dopiero potem, jeśli trzeba, używają ciężkiej obrony. To sprawia, że ponoszą koszt 3-4 eliksiru zamiast 6-7 i w ten sposób uzyskują przewagę eliksiru. Trik numer 5. Trade for Tempo. Nie puszujcie wtedy, kiedy macie dużo eliksiru, tylko kiedy przeciwnik ma za mało. To jest najważniejsza zasada prowadząca do wysokich wyników. Trik numer 6. First hit, then block. Kiedy jednostka z bardzo małą ilością zdrowia idzie w stronę waszej wieży, nie marnujcie eliksiru. Pozwólcie zadać wieży pierwszy hit wrogiej jednostce, pod warunkiem, że nic nie będzie jej osłaniać, a dopiero potem ją zablokujcie. Oszczędzicie w ten sposób 1-2 eliksiru na push. Trik numer 7. Defense spell równa się free counter push. Spell użyty w obronie nie jest stratą, jeśli wasze jednostki dzięki temu nie zostaną pokonane. Możecie ich użyć i stworzyć darmową kontrę za bezcen. Dziękuję za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, czy dowiedzieliście się czegoś nowego lub czy coś było niezrozumiałe. Chętnie odpowiem na wątpliwości. Zapraszam do zasubskrybowania kanału oraz zapoznania się z wcześniejszymi materiałami. Do następnego!